And all through my coffee break time.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie po raz kolejny na moim kanale. Chciałem wam dzisiaj zaprezentować tutaj krótki gameplay z gry BioShock Infinite w wersji na PC-ta. Dlaczego akurat daję ten filmik, słuchajcie? Już ten kawałek był u mnie na kanale, to jest początek w ogóle gry, ale jest to nagrane właśnie z PC, tak jak mówię. Ustawienia tutaj są zrobione na ultra, czyli wszystko jest na maksymalnych detalach. Do tego rozdzielczość Full HD. Niestety większej rozdzielczości nie zrobię na moim monitorze. Obsługuję Full HD, nie ma tutaj 2,5K lub też 4K, ten monitor nie obsługuje. Ale z tego, co udało mi się tutaj wyciągnąć, to jest właśnie Full HD, wszystkie ustawienia na ultra i chciałem wam zaprezentować, jak ta gra się prezentuje na właśnie moim nowym PC-cie, który oczywiście mogliście zobaczyć na moim kanale, unboxingi oraz cały zestaw, jak wygląda po zmontowaniu.
I just need passage into the city.
Pojawiły się też głosy, że właśnie chłodzenie wodne od Corsaira jest badziewiaste, że jakaś tam inna firma, chłodzenie powietrzne, powinienem wybrać coś takiego, słuchajcie. Na dzień dzisiejszy temperatury na procesorze wynoszą około 35 stopni podczas grania na właśnie takich ustawieniach na ultra, na full detalach, słuchajcie, renderowanie tak samo 35, 37 to już jest max, jaki tam zanotowałem, to rzadko, ogólnie około 35 stopni Celsjusza na procesorze mam, więc to jest bardzo mało według mnie. Chłodzenie wodne nie jest wcale głośne, słuchajcie, ta pompka chodzi cicho. Do tego możemy sobie ustawić w programie Asus Suite, jak to tam się dokładnie nazywa, 3.
What do you want?
Tam sobie ustawiamy wszystkie właśnie wentylatory, jak mają chodzić, czy cicho, czy głośno, zależnie od tego, co robimy, czy bardziej na performance musimy sobie ustawić, czy bardziej na silence. To zależy od tego, co akurat robimy i naprawdę można sobie to wszystko dopasować.
That idiot priest
Słuchajcie, jest jeden problem teraz właśnie z podkręceniem trochę tego procesora.
man and drowning.
Ogólnie procesor ma 3,5 giga, podkręciłem go w trybie boost do 3,9 giga, a żeby podkręcić go jeszcze trochę więcej, będę musiał właśnie tutaj z pingwinem porozmawiać, bo dopóki on nie będzie miał chłodzenia, to sam nie będzie mógł przetestować tych ustawień. Chłodzenia oczywiście lepszego, jakiegoś wodnego lub też lepszego powietrznego. I dzięki jego właśnie wskazaniom będę mógł sobie też podkręcić tutaj ten procesor. Oczywiście jeżeli wy macie jakieś informacje, jakieś strony z dokładnym opisem, co trzeba powłączać, jakie napięcia poustawiać dla poszczególnych właśnie parametrów podkręcania, no to dajcie mi znać tutaj w komentarzach, chętnie bym popróbował tego. Mam nadzieję, że nic nie spieprzę w tym <laughs> komputerze, słuchajcie. No i chciałem właśnie podkręcać trochę jeszcze ten procesor, bo to jest wersja K, czyli można tutaj trochę z niego wycisnąć. Chociaż na takich ustawieniach, tak jak mówię, 3,9 GHz teraz wszystko ładnie mi chodzi. Bioshock Infinite, jak widzicie na swoich ekranach, w najlepszych ustawieniach wszystko pięknie, nie ma żadnych problemów z tym, więc nie wiem, czy jest sens podkręcać. Ale z drugiej strony, jeżeli ma się taki procesor, no to trzeba by było chociaż spróbować, żeby <laughs> coś jeszcze więcej z tego wycisnąć, słuchajcie. Jedynym minusem tego zestawu teraz jest karta graficzna. Nie chodzi tutaj o wydajność, bo wydajność jest bardzo dobra, słuchajcie, nie mam żadnych zarzutów do wydajności karty graficznej. Chodzi tutaj o chłodzenie. Niestety, jeżeli chcemy utrzymać temperatury w granicach 70-75 stopni, to wentylator chodzi nam na powiedzmy 60 parę, 70% i naprawdę szum jest bardzo, bardzo uciążliwy i przeszkadza. Nie wiem, jak będzie podczas nagrywania z peceta gier, czy da się to odszumić później, bo naprawdę szum jest spory, tak jakbyśmy włączyli suszarkę do włosów, ale nie ma się co dziwić. No, chłodzenie referencyjne jednak troszeczkę zamula i w przyszłości właśnie planuję sobie jakieś zmienić chłodzenie na Arctic Cooling. Mają fajną serię właśnie do tych nowych Radeonów R9 290X. No i zobaczymy, czy mi to coś da, czy będzie ciszej. Z tego, co wyczytałem, to naprawdę daje to dużo, temperatury też spadają oraz hałas spada o dużo, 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 dużo na dół. Więc zobaczymy, jak to będzie. W ogóle Bioshock Infinite będę grał dodatki Clash in the Clouds oraz Buried czy Burial at Sea. Obydwie części będę grał na PC-cie.
Całą fabułę, jednak główną historię dokończę na PS3, ponieważ nie chcę mi się przechodzić jeszcze raz tego wszystkiego i żeby dogonić tą całą fabułę, którą już przeszedłem, więc tak to będzie wyglądało. Oczywiście dzięki za oglądanie, dzięki za komentarze, dzięki za subskrypcję, łapki i zapraszam do kolejnych moich filmików. Napiszcie, co myślicie o całym setupie, o komputerach i o tym, co tutaj sobie zupgrade'owałem. Co o tym myślicie? Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, na razie.